W sali widowiskowej Biblioteki Ośrodka Kultury w Biskupcu odbył się koncert pod tytułem Każdemu wolno kochać. Artyści z Torunia zaprezentowali piosenki o miłości, głównie z okresu międzywojennego. Był to niezwykle romantyczny i nastrojowy wieczór, a samo wydarzenie organizowane przez B O K odbyło się w ramach cyklu kawiarenek artystycznych. Na scenie zagrali i zaśpiewali Magdalena Cysewska, Michał Hajduczenia, Mateusz Szwankowski oraz Robert Matusiak. Zapraszamy do wysłuchania kilku utworów wykonanych przez grupę.
Jak to nigdy, jak to nigdy, nie wiadomo, czego trzeba, by niemądry przemóc wstyd. Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a nam pomógł ten gorący rytm. Serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, wiruje wszystko w rytmie cza, cza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Migący płomień w rytmie cza, cza, pulsują skronie w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, słowik tak samo nie. Nagle tu na tej sali ta jedna cza, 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 cza odmieniła mnie, serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, słowik tak samo nie.
Nagle tu na tej sali ta jedna cza, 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 cza odmieniła mnie, serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły, już nie mam siły, już nie mam siły przed kochaniem bronić się, cza, cza, cza.
Mili Państwo, podsumujmy sytuację. Wiemy już, że każdemu wolno kochać. Wiemy, że potrzebny jest ten pierwszy znak. Już ten pierwszy znak właśnie przed chwilą był. Serce zaczęło bić w innym rytmie, w rytmie cza-cza. To co? Co dalej? No właśnie, co dalej? To jest dobre pytanie. Co dalej? Oczywiście trzeba się umówić na pierwszą randkę. No i teraz takie pytanie do Państwa. Która, która godzina jest najlepsza na pierwszą randkę? Dziewiąta, to widzę, widzę, młodzież już jest po pierwszej randce. Jeżeli ktoś jeszcze jest przed pierwszą randką, to warto zapamiętać, że godzina dziewiąta gwarantuje sukces, szczęście, powodzenie, trwałość w miłości i tak dalej, i tak dalej. Inne godziny, no, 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 no różnie to, róż, różnie to bywa. Natomiast myślę, że miłość z założenia jest tematem o dużym poziomie ryzyka. Żaden rozsądny inwestor, gdyby, gdyby się kierował wyłącznie głową, by w życiu w coś takiego nie zainwestował. Natomiast całe szczęście, że jako ludzie kierujemy się bardzo często sercem i tego się trzymajmy i w godzinie pierwszej randki nie ryzykujmy. Tylko godzina dziewiąta. Ósma cztery, jakaś płyta, ósma dziewięć, ktoś coś czyta, to nieważne, najważniejsza jest dziś ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał, ale jedno tylko wiem. Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa, a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, cukiernia i spacer, księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się znów na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.
Ej, jak ten czas powoli leci, pierwsza, druga, pół do trzeciej, do dziewiątej, jeszcze tyle, tyle godzin. Gdyby można zrobić czary, ponapędzać te zegary, by dziewiąta była już, bo umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, cukiernia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się znów na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś. No i mili Państwo, jesteśmy już właśnie po pierwszej randce i powiem szczerze, że no tutaj są pewne rzeczy, których być może nie wypada publicznie mówić, natomiast z pewnością w głowie się rodzą niesłychane historie. Ada, to nie wypada.
Wciąż się martwi biedny tatek, co ma począć nie wie sam. Taki jak ja gagatek, nie lada to kram. I po każdej nowej psocie, gdy go dręczy wyczyn mój, płaczą z nim wszystkie ciocie i babcia i wuj. Ada, to nie wypada, co rusz to wybryk maskarada. Na widok wszystkich twoich fantastycznych psot aż oblewa zimny pot. Ada, to nie wypada, co rusz to wybryk maskarada. Te eskapady dzikie i te figle psie, co ty robisz, zmiłuj się. Pannie z twojej sfery w tym wieku za mąż czas. Ty zaś masz maniery jak sztuwak z niższy klas. Ada, to nie wypada, gdzie wychowanie, gdzie ogłada. Gdyby cię ktoś małżeństwem uszczęśliwić chciał, Tygodniu wpadnie w szał. Wiem, ma rację biedny papa, lecz gdy mnie ogarnia bzik, trudno przepadło klapa, nie wstrzyma mnie nikt. Nie ma rady, co ja zrobię, to wewnętrzny jakiś mus. Próżno wymyślam sobie od trzpiotów, od kus. Ada, to nie wypada, co rusz to wybryk maskarada. Na widok wszystkich twoich fantastycznych psot aż oblewa zimny pot. Ada, to nie wypada, co rusz to wybryk maskarada. Te eskapady dzikie i te figle psie, co ty robisz, zmiłuj się. Pan nie z twojej sfery, w tym wieku za mąż czas. Ty zaś masz maniery, jak sztuban z niższych klas. Ada, to nie wypada, gdzie wychowanie, gdzie ogłada. Gdyby cię ktoś małżeństwem uszczęśliwić chciał, po tygodniu wpadnie w szał. Oj, Ada, Ada.